Cześć, tu Maja i Róża. Dzisiaj specjalnie dla Was pokażemy Wam, jak zrobić dubajską czekoladę. No to zaczynamy. Do dubajskiej czekolady będzie nam potrzebne kilka składników. Na początku mamy ciasto filo, bo w naszym sklepie spożywczym nie ma dostępnego ciasto kataifi. No i a ciasto filo to tak naprawdę jest... Ciasto kataifi to jest tak naprawdę pokrojone ciasto filo. To jest to samo.
Jest z tych samych składników. I mamy też taki krem pistacjowy.
Krem pistacjowy. Pokaż.
Całą butelkę.
Okej.
Czy ja powiedziałam butelkę? Aha, to słoik.
Słoik. Tu mamy foremkę na czekoladę, mamy silikonową. I trochę jest mało głęboka, ale powinna nam wejść. Mamy też taką posypeczkę, mamy ją odrobinę, bo nam zostało bardzo troszeczkę, ale coś tam jest. I mamy
I mamy 3 czekolady.
czekoladę, może być gorzka, może być mleczna, my mamy czekoladę Milki.
Jakie chcecie.
Mhm. Może być nawet biała, ale to chyba nie pasuje trochę. No i bardziej takie brązowe właśnie.
No to
No to zaczynamy! Najpierw musimy posypać posypką.
posypam. Ups. Maja też sobie trochę zabierze. Ja sobie zabiorę jeszcze troszkę.
Możecie tutaj w zamian tego na przykład dać jakąś czekoladę, na przykład truskawkową lub białą. Na przykład my próbowaliśmy na jednym z naszych shortsów dubajską czekoladę, taką z różowym właśnie, z różowym, tą polewą z różową.
Sosem? No.
Okej, myślę, że wystarczy.
No. Teraz musimy roztopić czekoladę.
Musimy roztopić te trzy
Jedną czekoladę. No. Teraz musimy zagotować wodę, żeby na czekoladę.
czajniki.
To Maja zagotuje nam wodę, a ja połamię czekoladę.
No.
Strasznie trudno jest tak niewidoczne.
Ja sobie połamię tamte drugie. Dobra, teraz bierzemy sobie czajnik, tą wodę i musimy przygotować dwa garnki. I do tego większego sobie wlewamy wrzącą wodę.
Tylko uważaj na mnie.
I
Ja wrzucam.
Już się powoli robi. Jezuniu, jak to ładnie wygląda.
Teraz trzeba pokroić na bardzo cienkie paski ciasto filo i u nas będzie to mama robić.
Tak.
Było bardzo, bardzo cienkie.
No.
Mamy tutaj czekoladkę już roztopioną.
Roztopiono, jak się ciągnie. I ciasto filo pokrojone.
Tutaj musimy wziąć dosyć dużą kostkę masła.
Szkle.
Nie żałujcie jej sobie. I dać na patelnię.
Włożyć na patelnię. I trzeba ją przysmażyć. Dam za chwilę coś.
Musimy teraz sobie tak trochę nim pojeździć.
Mana, budzi mnie. Do rana budzi mnie. Hana, budzi mnie. <laughs>
Już się nam zaczyna roztapiać. O, jak pachnie masłem.
One eternity later.
Tylko nie rozsyp.
Cały kornek.
Ci to przepiec dorosłego. I żeby nie zostawiać tego samego, no bo może nam się to spalić.
Jezuniu, ile tego masła. Tak dużo bąbelków.
No.
Nie żałujcie sobie tego.
Dobra, wyłączamy sobie już naszą płytę, bo mamy już przesmażone dokładnie. Jest bardzo chrupiące i teraz musimy to zostawić, żeby to się chwilę ostudziło. A my idziemy wlać naszą czekoladkę.
Ja też spróbuję. Słodka.
No, jest bardzo słodka.
Bardzo. O Jezuniu.
Przenieśliśmy sobie właśnie do takiej miseczki. Dajemy tu krem pistacjowy.
O. No.
Czekaj.
Nie możesz tego tak ocierać, bo później nie wymieszasz.
Wymieszam. Teraz.
Musimy nałożyć.
Mamy tutaj już piękny kremik.
I musimy go nałożyć.
Teraz dokładnie na naszą dubajską czekoladę.
To Maja na głos.
Na pewno, żeby takie było chrupkie. Tu jeszcze masz.
Dokładnie, Różusiu.
Tu jeszcze masz.
Widzę. Ale to jest piękne.
No, weź taką łyżkę i włóż tam.
Dobra.
No, to się nazywa łycha.
Ale to musi być słodkie.
No, na pewno będzie słodkie.
No dokładnie.
Nie mogę się doczekać, jakiego tego spróbuję. Tylko pierwsze trzeba to do lodówki dać.
Mhm. Rany, jakie to jest takie mega duże w ogóle. Teraz sobie wykładamy naszą czekoladkę i musimy na nią polać tą czekoladą. Teraz musimy dać naszą dubajską czekoladę do lodówki na około godzinę i zobaczymy, co nam z tego wyjdzie.
Dobra.
Jestem bardzo ciekawa. Czekaj, może ci od dołu tak trochę podtrzymam, żeby to nie wypadło. Dobra, wkładamy sobie do lodóweczki. Zobaczymy się za chwilę.
Za godzinę!
No, dla Was to będzie chwileczka, a dla nas to będzie wieczność. Teraz chyba już nasza dubajska czekolada się zrobiła, więc idziemy po nią już.
Ty za jedno, ja za drugie. Jako ono jest twardo.
No. Dobra.
Teraz ją musimy wyciągnąć razem. Joj, jak prawdziwa czekolada.
Wow. Zobaczcie, jak ona pięknie wygląda. Może ją przełamiemy na pół. 3, 4. Ale ona jest twarda.
Na serio?
Rany. Patrzcie. Czekajcie.
Taka twarda, że nie mogę jej normalnie zjeść.
Rany, ale ona jest twarda.
Ej.
Patrzcie! Zobaczcie, jak ona jest piękna w środku.
Próbujemy.
Dobra, to teraz robimy teścik. Przepyszna.
Przepyszna.
Polecamy.
Bardzo.
Była mega dobra, bardzo polecamy z naszego przepisu tutaj zrobić, tak jak my robiliśmy. Na pewno Wam wyjdzie przepyszna. No to papatki!
Pa!